Witajcie serdecznie, z tej strony Czaszko Chrup. Ten materiał jest teoretycznie częścią drugą do wcześniejszego filmu o LEGO, gdzie przedstawiłem wam nowy szkielet tyranozaura oraz figurki dinozaurów do LEGO Jurassic World Rebirth. Jednak parę dni po opublikowaniu tego filmu ukazano nam całe zestawy, dlatego chciałbym je omówić w tym materiale. Link do wcześniejszego filmu znajdziecie w opisie. Nie przedłużając, zaczynajmy. Zaczynamy od zestawu 7+ o numerze 76970. Jest to kolejny słodki dinozaur, podobny do wcześniejszych nam wydanych, czyli Ruzi i Małej Ati. Teraz dostajemy Dolores. Aquilops. Jest to gatunek niewielkiego, lecz najwcześniej znanego ceratopsa z kontynentu amerykańskiego. No i cóż, jest charakterystyczny jak na te zestawy. Wielkie, przepiękne, żółte oczy, które są już identyczne jakie były u małego T-Rexa. Ruzia posiadała takie brązowe. Dodatkową budowlą jest tu mały krzaczek, z którego nasz dinozaur mały będzie jadł. Sobie będzie podjadał cosik, ale ino to potwierdza obecność tego gatunku Jurassic World Rebirth. Na obecną chwilę jego cena wynosi około 100 zł. 76975 T-Rex River Escape. Jest to zestaw 5+ i osobiście według mnie tragiczny zestaw. W tym zestawie znajdziemy dwie postacie, układanego kłada, ponton, małą chatkę nad wodą oraz tyranozaura. A czemu tragiczny? Według mnie, nie wiem czy żeście zauważyli, ale na przestrzeni ostatnich lat tyranozaur w zestawach LEGO wygląda nieprzyjemnie. Chodzi mi o zielonego tyranozaura, którego dostaliśmy parę lat temu w zestawie 7644. Był to zielony tyranozaur zestawu 4+. Faktycznie przypadał on na okres zestawu Jurassic World Dominion, ale jednak gdzie tyranozaur z przeciwnego zestawu o numerze 76948 wyglądał bardzo ładnie. Na 30. rocznicę Jurassic Park tyranozaur z finałowej sceny z zestawu 76961 wyglądał jeszcze nawet całkiem. A tu całkowicie szarawy odlew i bez znacznych szczegółów. Jest to chyba najmniej staranna figurka LEGO T-Rexa, ale sam zestaw wygląda może całkiem fajnie i ten zestaw będzie kosztował około 200 zł. 76973 jest to numer zestawu 7+ Raptor and Tyrannosaurus Tracking Mission. Ten zestaw będzie kosztował około 400 zł. Lecz co w nim dostajemy? A dostajemy tutaj małą stację paliw, trzech bohaterów głównych, czyli Zorę, Lumisa i Martina. Jeśli chodzi o pojazdy, mamy tutaj czerwony motor, mały samochodzik terenowy oraz dron. Dobrze, ale czemu 400 zł? No i największym aspektem robią tu LEGO figurki. Mamy tutaj nowego Velociraptora, nie dość, że nowy wygląd kolorystyczny i jakiś sam odlew, który już mogliśmy wcześniej zauważyć przykładowo u LEGO Atrociraptorów. Jednak ten raptor jest beżowy, z szarym grzbietem oraz ciemnymi pasami na grzbiecie oraz niebieską plamą wokół oczów.
Oprócz niego mamy tutaj również pięknego titanozaura, gdzie szyja i tułów są identycznymi częściami od brachiozaura, tyle że w ciemnoszarym i białym umarszczeniu. Jednak ma on o wiele dłuższy ogon i ciekawiej zrobioną głowę. Osobiście mój faworyt. Zestaw o numerze 76972 jest to zestaw 6+, Raptor Off-Road Escape. Zestaw dość mały, dostajemy tutaj bardziej rozbudowanego jeepa terenowego oraz dwóch bohaterów, pana Delgado i jego córkę, która zaprzyjaźnia się najpewniej z Dolores. Mini tutaj Dolores figurką. Do tego wszystkiego wychodzi Raptor wyskakujący za krzaków. Zestaw według mnie bardzo ładny, Jeep jest tutaj bardziej rozbudowany niż z wcześniejszego zestawu i no cóż powiedzieć, mogę dodać jeszcze, że Velociraptor będzie miał czerwone oczy, więc ciekawie, ciekawie. Teraz pora na zestaw 76974. Jest to przedostatni zestaw, który omówię. Brick Wild Mosasaurus Boat Mission. Ten zestaw najpewniej będzie się wahał między 100 a 250 zł, ponieważ cena nie została tutaj przedstawiona. Sam zestaw zawiera dwie skały wystające z wody, motorówkę w biało-czerwonej barwie oraz samego mozazaura, który może nie jest kompletnym odlewem, jest składany, ale jest odwzorowany i bardzo ładny na temat Jurassic World Rebirth. Ostatni zestaw 8+ o numerze 76976 kosztuje około 625 zł, a tytuł jego brzmi Spinosaurus and Quetzalcoatlus Air Mission. Jest to najdroższy zestaw, ponieważ zawiera on dwa duże stworzenia. Szczególnie chodzi tutaj o Spinozaura i Quetzalcoatla. Sam Spinozaur jest to całkowicie nowy Lego odlew i jest on najbardziej cenny, jeśli chodzi teraz o ten czas. Jednak mamy tutaj również górę z wieloma szczegółami, z małą świątynią, w której znajdziemy mnóstwo pułapek i małych szczególików. Są tu wszystkie główne postacie, czyli Zora, Loomis, Martin oraz Duncan. Jeśli chodzi o pojazdy, do zestawu tutaj mamy już trzeci pojazd terenowy oraz helikopter. Tutaj jednak wszystkie same pojazdy mają tą samą barwę, czyli czerwony oraz czarny z kremowym kolorem. Sam zestaw najdroższy, ale według mnie najciekawszy, po mojemu jest super. Dużo szczegółów, jeśli chodzi o samą budowlę, dwa duże stworzenia, odlewy, no ciekawie, ciekawie. Jeszcze oprócz tego mamy tutaj zestaw o numerze 76971. Jest to ekskluzywny zestaw dystrybucyjny. Nie znamy jego ceny, nie znamy jego wyglądu. Ale samo dystrybucji ekskluzywnej jest zaznaczone na czerwono, więc możemy się spodziewać czegoś więcej? Ja myślę, że to będzie jakaś finałowa walka stworzeń i być może znajdziemy tam D-Rexa.
Jest to tyle, jeśli chodzi o te zestawy. Przedstawiłem Wam cennik i opisałem wygląd każdego z zestawów. Najpewniej każdy z nas już ma jakiś faworyt, który zechce sobie kupić. Ja mam aż 4. Osobiście widzę Dolores, Mozazaura oraz Titanozaura oraz mały zestaw z Velociraptorem na mojej półce. Ale nie przedłużając, dziękuję Wam za dzisiejszy materiał. Z tej strony był Czaszko Chrup i do usłyszenia w następnym materiale.